Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Skoki Narciarskie dwa tysiące sześć. Zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę. I co my tu dzisiaj mamy? Jednak sobie stwierdziłem, że sobie to rozbiję na dwa odcinki, więc będą dwa trochę krótsze odcinki. W tym odcinku będą loty. Dużo lotów w sumie. Sapporo, Bad Mittendorf i Harrachów sobie zrobimy. Może jeszcze... No nie, dobra. Har- do Harrachowa sobie zrobimy i potem już na ostatni odcinek sobie to zostawię. Więc nie czekając długo idę sobie na trening oczywiście. Nie trzeba mi formy na razie. Trzeba mi technikę lądowania na skoczni dużej. A może sobie jeszcze jeden zrobimy sezon, zobaczymy, ale to będzie już taki albo nie wiem, jeden długi odcinek.
Dzisiaj czeka na fanów sportów zimowych. Jesteśmy ciekawi. Widzimy zawodnika czekającego.
To będzie takie maksowanie zawodnika,
Oto wynik.
Na treningach dobrze spisy.
dobra.
Teraz czas na następnego skoczka.
Pierwszy skok w dzisiejszym odcinku, zobaczymy jak tam forma.
Mówi się o nim, że ma niezłą technikę lotu.
No i właśnie, kurczę, mówię wtedy, kiedy komentatorzy trochę, ale to nieważne.
Mała prędkość na początku. Mocno wyszedł z progu.
No i na spokojnie będzie daleki bardzo. Oj!
Lądowanie w średnim stylu.
No coś ostatnio problemy z tym lądowaniem mam.
Oto tabela. Z... Ciekawe.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Też jestem ciekawy, czy będzie telemark przede wszystkim.
I ruszył.
Wyjście z...
Dobrze wyszedł z progu?
No, dobre wyjście z progu może być. Równo, stabilnie telemark, Bart. Kurde, za szybko.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
Ale dobra, jakiś jest telemark przynajmniej.
Tak wygląda.
Jest pierwsze miejsce oczywiście, znowu na szybko trening przed lotami też sobie zrobimy y, trening formę. Daje ta forma jednak. Technika lądowania. Prawie, prawie, prawie zawodnik całkowicie wymaksowany. Lecimy z kolejnymi zawodami w Sapporo.
Na belce widzi.
Aha, bo to drużynówka znowu.
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
No też by się przydało, żeby nasza drużyna tu wygrała, ale to nie tylko ode mnie zależy.
Odbił się od belki startowej.
Ale no mogę tutaj dużo pomóc, jeżeli wyląduję telemarkiem oczywiście.
Doskonałe wyjście z progu.
Czy będzie telemark? Wow!
O, bardzo daleki skok!
No był telemark i da bardzo daleki skok w sumie, sto czterdzieści siedem metrów.
Przyjrz... Teraz czas.
W tych warunkach Polska na pierwszym miejscu jak na razie.
Proszę.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
O kurczę, odepchnąłem się słabo od belki. Nie wiem, na tę drużynówkę się tak jakoś rozpraszam.
Może ta świadomość, że i tak nie wszystko ode mnie zależy?
Mocno wyszedł z progu.
O, no prawie.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
Prawie był dobry telemark, ale ten też może być.
Teraz
No i Polska zwyciężyła oczywiście. Skończyła się umowa ze sponsorem. Weźmiemy sobie, czemu nie? A nie weźmiemy <laughs> sobie jednak. No to idę, uwaga, proszę państwa. Myślę, że cztery, pięć skoków na dużej formę wystarczy, żeby ta forma podrosła do maksymalnej. Tak jest. No i lecimy z lotami. Taratatatam, tataratatatatam. Bad Mittendorf.
Witamy i zapraszamy na kolejne zawody Pucharu Świata.
No zobaczmy sobie kawałek animacji w sumie.
sezon już w pełni. Oczekujemy od skoczków wysokiej formy. Oby dzisiaj pokazali pełnię swoich możliwości.
No.
Skocznia Mamucia w Bad Mittendorf, na której dziś gościmy, jest najmniejszą z pięciu obecnie czynnych mamutów.
Pokaż właśnie ją.
Mimo to jej profil po... Na belce widzimy...
A, ją tak pokazał, jakby, kurczę,
Na belce... Oto...
był niewidomy.
Teraz czas na następnego skoczka.
Dobra. Kolejny, znaczy pierwszy skok na mamucie. Oj, będzie mi się biurko kończyło, coś czuję.
Znakomicie się wybił!
No dobrze to wygląda na początku, chociaż tutaj za bardzo na prawą stronę, ale już w dalszej części lotu przegapiłem telemark.
Co za skok, to jest nowy rekord skoczni!
Sam jesteś nowy rekord, kurczę.
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
Na belce widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy.
Ale dobra, no niech będzie, że dobry skok, jak pierwsze miejsce. No o Boże. Ale loty. Nie no dobra. Może być jeszcze dobrze.
Doskonałe wyjście z progu.
No mi się wydaje, że lepiej niż poprzednio. Ale może mi się tylko wydaje, no teraz jakby spadł. Ale jest telemark.
O, bardzo daleki skok!
dwieście osiem i pół metra z telemarkiem wystarczyło na zwycięstwo.
Tak wygląda tabela. A oto...
Loty piękne. I idziemy sobie w trening na dużej technikę lądowania. Ajajaj, ale maksujemy tego zawodnika. Dobra, kolejne zawody w Bad Mittendorf.
Dzień dobry. Dziś po raz kolejny będziemy świadkami zawodów z serii Ciekawe jaki ten...
Dobra, już nie gadaj tyle.
Jesteś...
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
Oj, niestety mamy warunki niesprzyjające, także rekordu nie powinno być raczej. Chyba że jestem w tak świetnej formie, że jeszcze dolecę do rekordu, ale wysoko jest, no nie powiem.
Znakomicie się wybił!
Jest wysoko bardzo. Piękny skok.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
dwieście siedemnaście metrów z telemarkiem, bardzo dobrym.
Oglądają Państwo wyniki publiczności.
Z wiatrem w plecy.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Odbił się od belki startowej.
Seria finałowa. No, w końcu nie mam problemu, żeby wygrać nawet loty.
Mocno wyszedł z progu.
No, też szybka stabilizacja bardzo. Kto wie, czy to nie będzie najlepszy skok dzisiaj tutaj na mamucie.
Ale odległość, proszę Państwa, to jest rekord.
Jest! A jednak, a jednak udało się ten rekord dzisiaj pobić. A zobaczmy sobie powtóreczkę tak a propos, bo nie było dzisiaj żadnych powtórek.
Obejrzyjmy replay.
No świetnie ten zawodnik w ogóle w tym czerwono-czarnym kombinezonie wygląda. Żółta koszulka lidera. Świetne wyjście z progu. No dobra, nie było tak świetne, ale wystarczyło to wszystko na rekord skoczni, więc ja jestem zadowolony.
Tak wygląda.
I oczywiście, <laughs> co? Twój skoczek pobił rekord? Y technika lądowania wzrasta o trzy. Ja, to nam brakuje <laughs> dwóch punktów, czego jeden zrobimy teraz. Na dłużej. Technikę lądowania. Ej, nie, już mamy full. Nie, no nie wierzę, dobra. Czyli jeszcze jeden trening i zawodnik jest wymaksowany. Wszystko będzie na maksa. Jeszcze jak raz sobie w formę pójdziemy. O matko. Dobra. Harrachów H, Y, K sto osiemdziesiąt pięć.
Oto przed nami po raz kolejny konkurs skoków narciarskich.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
Ciekawe, czy znowu mówiłem y, zamiast na przykład dwieście siedemnaście, sto siedemnaście.
Proszę Państwa, popatrzcie. Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej. Do...
Bo zdarza się mi to.
Ciekawe, na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Dobra. Wiatr pod narty. Ale nie jest zbyt mocny ten wiatr pod narty. To trzeba temu wiatrowi przyznać.
Doskonałe wyjście z progu.
Może być, nie było doskonałe, nie mów takich rzeczy. Ale jest stabilnie, będzie piękny. O nie!
Nies niesamowite, rekordowa odległość!
Ale się podjarał, jak babiarz razy dwa normalnie. Szkoda, że tego telemarku nie było, ale presja mnie zeżarła.
Obejrz... Oglądają Państwo wyniki pier...
dwadzieścia punktów przewagi.
Na treningu. Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
dwieście dwadzieścia sześć metrów. No jest ten wiatr pod narty, ten rekord jest możliwy do pobicia. Jest to możliwe całkiem.
Wyszedł z progu?
Ale chyba nie tym razem, bo troszkę zepsute wyjście z progu. Chociaż jest ta wysokość, jest bardzo wysoko, jest stabilnie. Jest rekord!
Proszę Państwa, czyżby pobił rekord? Tak jest!
dwieście dwadzieścia... Aha, no jest. dwieście dwadzieścia siedem i pół metra. Niesamowite, amazing. Noty same dwudziestki. No muszę zobaczyć powtórkę, no sorry.
Spójrzmy na powtórkę.
Może już nie będzie takiego dobrego skoku w tym odcinku. Zobaczymy sobie tą powtóreczkę. Też coś do miniaturki muszę wziąć, ale cicho, nikomu nie mówcie. <laughs> O, tutaj fajny moment do miniaturki. Dobra. Może tu będzie, nie wiem. Lecimy dalej. Zawodnik się cieszy.
Tak wygląda.
pięć tysięcy. Co? <laughs> Dobra. To jest historyczna chwila. Maksujemy zawodnika. Wszystko będziemy mieli na maksa. pięćdziesiąt, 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 pięćdziesiąt dalej. Twój skoczek odnosi się same zwycięstwa. Zaproponowałem udział. No dobra, trzy tysiące czterysta zarobiłem znów. Teraz wam powiem jeszcze taką <laughs> rzecz. Idziemy cztery skoki na dużej formę.
Do, I patrzcie na to. Wszystko mamy na maksa. No nie, no to to do miniaturki pójdzie jednak chyba. Wszystko na maksa, na maksiora totalnego. Okej, no i <laughs> ostatnie zawody w tym odcinku już. Harrachów Puchar Świata. W kolejnym odcinku turniej skandynawski, Puchar Świata, Planica K sto osiemdziesiąt pięć, ostatnie zawody. Być może
Witamy i zapraszamy na konkurs z cyklu.
Proszę Państwa, przed Państwem
już będzie koniec yy, kariery.
Jesteśmy ciekawi.
na belkę wchodzi kolejny skoczek.
A być może zrobimy sobie jeszcze jeden sezon, ale tak jak mówiłem, to albo będzie tam jeden, dwa odcinki.
Odbił się od belki startowej.
Poprawne wybicie.
Tylko poprawny, w ogóle nie zdążyłem zobaczyć, jaki wiatr mam. Kurczę, jak jest pod narty, ależ wysoko ten zawodnik leci. Chyba jest coś tego wiatru.
Nie najlepiej wylądował, chociaż osiągnął znakomitą odległość.
dwieście dwadzieścia siedem, no dobra. Lądowanie niestety, no słabe, co ja wam powiem.
Zobaczmy.
Oglądają Państwo wyniki na belce wi-
A pomimo tego ogromna przewaga, ale to wszystko jest najlepsze.
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik. Mała prędkość na początku.
Można powiedzieć, że przeszliśmy już grę tutaj.
Dobrze wyszedł z progu?
Dobre wyjście z progu, szkoda, że tak wolno ustabilizowałem, ale może jeszcze wyciągnę z tego skoku dobrą odległość.
O, bardzo daleki skok!
Jest telemark, pięknie. sto dwadzieścia, dwieście dwadzieścia pięć i pół. Aha, ciekawe ile razy powiedziałem sto zamiast dwieście. No możecie liczyć. <laughs>
Zobaczmy to ponownie.
Dobra, ostatnią powtóreczkę sobie zobaczymy jeszcze. Żeby nie było. Bo tak, ej, w ogóle to z drugiej strony jest teraz. No, w ogóle ten widok by się przydało zmieniać powtórkę, jakby się dało. Nie wiem, czy się da, nawet nie sprawdziłem tego. Dobra. Tak to wygląda. Zarobione pięć tysięcy, wszystko na maksa. No i w kolejnym odcinku zakończenie sezonu, być może zakończenie kariery. Ale ja bym raczej jeszcze jeden taki szybki sezon wymaksowanym zawodnikiem zrobił, mm, taki na rekordy odcinek. Także ja się z wami żegnam, zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę oczywiście, jeżeli odcinek się podobał. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku.